Jest taka sprawa. Możemy iść do domu, opuścić dwie lekcje? Prosimy.
Ale czemu miałbym się w ogóle na to zgodzić? Jesteście jakieś wyjątkowe czy co?
Nauczycielu Mike, wie pan, przeprowadzam się. Muszę się spakować. Tak, a ja jej chcę pomóc. Tak, i możesz też zwolnić buntowniczki, moje przyjaciółki i koszykarzy?
Ale dokąd się przeprowadzasz? Zmieniasz szkołę czy co?
Nie, nie, nauczycielu Mike, będę się uczyć w tej szkole. Po prostu przeprowadzam się do innego domu, do własnego domu Lady Bunny. Kochani, witajcie w moim nowym domu. Rozgośćcie się tutaj.
Diana, wiesz, że też się pakuję i przeprowadzam do ciebie?
O, Smile, tak od razu? Smile, Diana jeszcze nie zdecydowała, kto z nią zamieszka.
Masz coś do jedzenia? Jesteśmy głodni. No jasne.
No jasne. Nie no, kochanie, jestem twoim chłopakiem. Muszę tutaj z tobą zamieszkać.
Pierwszeństwo mam tutaj ja. Diana, gdzie jest mój pokój? Oczywiście, wszystko jasne. Diana, powiedz Kitty, żeby się nie popisywała. To mnie wkurza. Kochani, nie kłóćmy się. To jest dom Lady Bunny, więc to jest mój dom. Dla moich przyjaciół drzwi są zawsze otwarte. Jednak nie każdy może tutaj mieszkać. No dobra, chodźcie, w międzyczasie pokażę wam wasze pokoje.
Diana, mogę skorzystać z tej nowej toalety?
Możesz, Max, po prostu zamknij drzwi.
Zamknij drzwi.
Dobra, kochani, w tym pokoju będą spać moje dwie przyjaciółki, Mary i Nat. Dziś wieczorem ten pokój jest wasz. Uhu! Diana, ja chciałam ten pokój. Kitty, co z tobą? My będziemy spać na pierwszym piętrze. Dobra, dzisiaj śpicie tutaj, ale jutro będziemy spać tu z Dianą. Kitty, ty tutaj nie decydujesz. To decyzja Diany. Diana, a gdzie jest pościel? Co, będziemy spać na gołych materacach? Dziewczyny, cała pościel jest w szafie. Pościelcie sobie łóżka. Diana, chcemy tutaj mieszkać.
Diana, chcemy tutaj mieszkać. Rodzice nam pozwolili.
Rodzice nam pozwolili.